Końcówce piosenki. <laughs>
Po prostu trochę mi zaschło w gardle. Przejdzie mi, jak napiję się łyczek wody. A teraz przepraszam, ale musimy wziąć udział w innych konkurencjach. O, rety! Poszło nie całkiem tak, jak planowałam. Ale nic się nie martw. Wygramy dla ciebie tę niebieską wstążkę.
Jesteś tego pewna?
Tak pewna jak tego, że nazywam się Orchard Blossom.
Ale ty się tak nie nazywasz!
Kuzinka! Które siostry kuzynki są najlepsze? To my! Apple Bloom i Applejack! Nie, nie, Orchard Jack! Blossom! Na zawsze!
Jej!
O, naprawdę nie wiem, dlaczego nie włożyłam jakiegoś wygodniejszego ubrania. Przecież ten żonglerski numer znałam na pamięć. Ale spokojna głowa, jeszcze mamy szansę wygrać.
Ja naprawdę doceniam to, co robisz, Big Ma... Kuzynko Orchard Blossom, ale może powinnyśmy sobie odpuścić ten bieg z przeszkodami i na tym zakończyć.
Ależ Apple Bloom to nie wchodzi w rachubę. Kuzynce Orchard Blossom wiele można zarzucić, ale nie to, że łatwo się poddaje.
Nie wątpię w to, ale jak powiedziała Applejack, będzie jeszcze wiele siostrzanych turniejów i ona na pewno pomoże mi kiedyś zdobyć niebieską wstążkę.
O, ale ty chciałaś wygrać ten siostrzany turniej i choćby nie wiem co, doprowadzę do tego, żebyś wygrała! Tak, ja muszę to zrobić.
No dobra, Scootaloo. Pamiętasz, że w tej konkurencji ważna jest praca zespołowa?
Jak mogłabym zapomnieć? Ćwiczyłyśmy cały tydzień.
Okej, Mondralo. Jak wyciskamy sok z winogron?
Wycisk chlub.
Skok na słomę?
Hop, siup.
Jajka?
Spoko nos.
Tak!
O, ja cię!
Siostry konkurentki, zajmijcie miejsca! Gotowe do biegu! Start!
Świetnie, Scoot!
Juhu!
Jedź! Prawie mnie zmiażdżyłaś!
Ruszaj kopytami, Apple Bloom! To nie spacerek, tylko wyścig! No chodź, skarbie! Czy nigdy nie nosiłaś na nosie jajek?
A, ale ja nie mogę iść szybciej!
Uhu. To znaczy, wygrałyśmy wyścig, droga Apple Bloom. <laughs> O-o.
Rzeczywiście, o.
To było pewne, że w końcu się wyda, że jesteś ogierem.
O tym wiedziałyśmy od razu. Organizatorzy turnieju zawsze mieli luźne podejście do tego, kogo uważa się za siostrę. Ale mamy twarde zasady, jeśli chodzi o fair play. A twoja siostra tak bardzo chciała wygrać, że użyła brutalnych metod, aby wyeliminować rywalki. Och, takie zachowanie nie tylko nie przystoi żadnej damie, ale tak naprawdę to nikomu.